Hej, cześć, witajcie, z tej strony Modz_youtube_TMK, a to Fortnite Battle Royale. I dzisiaj jest nowy odcinek, w są wakacje, prawda? I dzisiaj sobie zagramy w jednostrzałowca, a i potem może jeszcze porobimy zadania do grywki. Oczywiście mi zostały ostatnie dwa i wtedy będę miał wszystkie zrobione. I według mnie, jak wam powiem, o, to jeszcze 15 tysięcy nie zauważyłem. W sumie wszystko licząc jest 20 tysięcy, 30, 35, 50 tysięcy expa. No to można trochę zastrzelać, wam powiem, widzowie. No parę chyba tak z 5 leveli będzie jakoś tak. No to dokończając, moim zdaniem te najładniejsze skiny z tego jest chyba ten, ale zaraz wam pokażę. Jest ten skin oczywiście, o, może inaczej, o, zrobię tak. I pokażę wam. Pierwszym skinem jest Jonesy z bunkra, on tak wygląda. On jest nieco starszy, jak możecie zauważyć. Młodszy, ten starszy ma siwą brodę, oczywiście. No ładnie trochę to wygląda, ej, no. Kolejny jest Status. Stratus, przepraszam. I on wygląda też. On też jest trochę. Ten Jonesy z bunkra, on był starszy, a teraz jest młodszy. Możecie zauważyć, tu ma napis time, jeśli się odczytuje. Widzicie, on tak tutaj wygląda, a tu jest trochę starszy. Niech się zauważyć. A ostatnia z dogrywki to jest Demi i ona jest moim zdaniem najładniejsza. Możecie napisać w komentarzu, czy jest najładniejsza, czy nie. Moim zdaniem tak. No i tego. Przechodząc dalej, zagramy sobie jeden raz w jednostrzałowca, a potem zrobimy sobie te wyzwanie. I jak będzie grał jeszcze jakiś mój znajomy, to sobie tam poza odcinkiem to zrobię. Może jeszcze na odcinku, może z nim drugi nagram i jutro ten wrzucę. I nie będę nagrywał jutro, tylko go wrzucę. Czyli wtedy dwa odcinki to nagram? Czy dzisiaj nagram? Jeden wrzucę dzisiaj, a drugi jutro. O, może tak zrobię, a jeśli będzie mój kolega oczywiście grał. I to mamy być ile razy? 5 chyba podejrzę. Tak, 5 razy w 15. Lepiej to być w oddziałach, bo to będzie szybkie obliczenia. W parze to będzie 30, a w oddziale 40, nie wiem. Możecie mi tam napisać w komentarzach. To nie o to chodzi, że nie obliczę, bo mi się teraz nie chce, bo po prostu nie chcę was zanudzać, to będzie. Już przechodźmy może do odcinka, bo to trochę się już trochę nudne robi, wam powiem. Tam gadam 5 minut, no to lipa trochę wam powiem.
Oj, lag, lag. Oj, oj, jeszcze raz. Laczek był, jak musicie zauważyć. Może tym, czy może... O, to zagrałem tym, ale dzisiaj zagrałem może Ether. O, Ether właśnie ładnie też w tym wygląda, no. To zagrałem sobie może teraz dzisiaj takim składem. Oczywiście zrobiłem, mam nową smugę i mam nowego Fortnite'a, wam za chwilę pokażę, może, nie wiem, myślę, ja chcę. Mam po prostu Fortnite'a, może go za chwilę pokażę. Nie wiem, czy was interesują jeszcze Fortnite'y. Bo można w sumie je zrobić, ale nie wiem. Jak się ma setny stopień, to jest wszystkie 100. Tylko że ja setnego nie mam, bo bardzo mało grałem. To trochę... Wziąłem to sezonie, to trochę lipa wam powiem. Przeszedłem tutaj tylko czas ustawiłem, bo wczoraj widziałem, że 47 minut ten filmik trwał, to teraz będę sobie tak usilnie, żeby te pół godziny robił, bo trochę to dziwne. Dobra, wiecie co? W czasie tego wczytywania
Ej, Hubert, normalnie, molotą środ.
przepraszam, ale coś tam się z słuchawkami zwaliło. I tego, o, to sobie polecimy. A to znaczy się teraz lecę właśnie, bo mi tak jest ładnie. Ej, ładna ta smuga, co nie? Oczywiście jeśli tego nie oczywiście tego jeszcze nie zrobiłeś, to zostaw oczywiście lajka, jeszcze suba. Jeśli oczywiście chcesz. A lajka zostaw, bo bardzo bym cię prosił. Tego w górę, nie tego w dół, tylko w górę, bo dzięki temu dotrze to do większości osób i bardzo bym był wdzięczny. Jak chcesz zasubskrybować, to zasubskrybuj, ale wolałbym jakiś lajka może zostawił. Suba też, oczywiście. Tam żadnej różnicy nie mam. Oczywiście lecę teraz do 100 subów. Jak będzie 100 subów, to wiecie. Kodzik leci. Tego miałem nie brać, ale no chyba tak sobie. Bo muszę zobaczyć jeszcze na mojego kolegę. Muszę zobaczyć, czy on jeszcze też nagrywa, ale wątpię. On nagrywa nie wiem z czego. Z Brawl Starsów. Ale mój kolega, oczywiście może go jeszcze kiedyś nagrywałem kiedyś z nim. On miał Paweł Zmija. Żmija. Może go pamiętacie, może nie. No, trochę tam miesięcy temu to było.
Nie wiem, 2, może 3 jakoś tak. Jeszcze Fortnite był popularny, ale wątpię, żeby jeszcze tyle. Ja trochę dawno z nim grałem, wam powiem, dosyć dawno. I on też tam nagrywał. Ja chyba wam wtedy podejrzę, chyba wam dałem linka do jego. O Jezu, jeszcze jakiś typek do mnie strzela. Oj, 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 oj. Jakiś bałwan się przyczepił, musicie zauważyć. Ja stąd idę, do widzenia, typie. Może trochę z tego pozbieramy, może się odczepi. Może nie. Tam przyjdę, odwiedzę go. Jakiś sztucer był, proszę. Dobra, jest sztucer. Jak jest sztucer, to wygrywacie gierkę. Czy tam zostaje? Nie. To się rozwali. To oczywiście był Fortnite, to był chyba pierwszy Fortnite taki wyszedł oczywiście. Jeśli się zauważyć. Nie wiem, jakieś braliście Fortnite, może nie. No to wam tylko mówię, jakby ktoś jeszcze zbierał. Lecimy, lecimy, lecimy. Jeszcze tylko sprawdzę. Już mam mikro, bo będę musiał od nowa nagrywać. Dobra, lecimy. Jest tu ten bałwan, to się czepiał. Nie ma? Nie ma, dobra. Ciekawe skąd strzelał. Jak tu był, to ja się zdenerwuję. Nie no, dobra, nie było go dobrze. Dobrze, hop ma szczęście, wam powiem. Jeszcze chyba kanał Family Friendly zrobię, żeby nie było przekleństw. Ale mam paru takich kolegów, co się nie trzymają zasad. No, nie dziwię im się, jak to im wychodzi na plecy. Wczorajszy odcinek był z Matthew oczywiście. I wam powiem, że on by wolał 1 na 1. Niektórzy moi znajomi, w sumie trzech bodajże, oni chcą bardzo lecieć na tryb kreatywny się pobić. A moim zdaniem to jest trochę takie bez sensu, bo po co oni tam lecą, oni tylko chcą niby się rozgrzać, to rozgrzać to rozumiem, ale potem jeden na jednego, no po co? Jakby powiedział, żeby się rozgrzać, to tak, ale on już parę meczy przede mną zagrał. No to nie wiem, po co on chciał to, no to... Wiecie, dobra, gdzie strefka polecimy? Chcę z was użyjemy może. O, jaki fail, nie. Widzieliście to na bank, jaki fail razem zrobił. Jakiś tutaj typek jeszcze mi nadzieję był, może jeszcze, dobra. O, idealnie, idealnie. O, to się nazywa lot. Ponad chmurami. Może jeszcze na kulkę? Kulka jest, kulka jest, a nie wiem, czy to poleci, bo mi się nie chce, czy mi się chce w ogóle. Tu się gdzieś biją. Tam. Tam się gdzieś biją, a mi się nie chce tam iść. A ja jestem w strefce? To lecimy tutaj. O, 27, jak będę w 10, to może poczekam na dziesiątkę, wiecie?
No, widzieliście to? Jaki typ, ile on ma, o, ile on ma killi? 2. Ty. Wygląda jak bambik trochę, ale nie jest. Dobra, lecimy dalej. I teraz zagramy oddziały. Dobra, zagram teraz oddziały. Tak, zdecydowanie. To wytnę to wczytywanie. Trochę dosyć to długie jest, tylko odcinek mi przedłuża. Tak, z odcinek o 2 minuty przedłuża. To oddziały, co nie? Zróbmy tak. A jak będę coś gadać, to się wyciszy. O. Może polecimy tym skinem. O. No też to ładnie wygląda, ale weźmy sobie, gdzie był jego ten. O, to był. To coś jego, ale to jakieś dziwne. O! Pokazuje gdzieś burza. Przydałby się ten plecaczek. A, sobie zobaczymy. A Kylof to był ten urodzinowy z tych wyzwań. Weźmiemy sobie może ten, o, a nie, chyba nim, to weźmiemy sobie ten, o. Zresztą pokażę. Ten kilof był za urodziny. Od razu były tak chyba 4 dostępne, tak, od razu były 4 dostępne i mogliście zrobić ten kilof. I moim zdaniem tak to Epic Games dodaje, bo ostatnio wróć, wróć, wróć. W tamtym roku był to plecak urodzinowy. Chyba gdzie on teraz był? O, widzicie, to był plecak urodzinowy na pierwsze urodziny. A w tym roku jest to kilof. I moim zdaniem pamiętam, że był chyba jakiś ten, że był chyba jakiś skin na tę urodziny, ale chyba nie. Mi się wydaje, że chyba jeszcze go nie było. Ale jak był, albo chyba dopiero będzie ten skin, mi się coś tak kojarzy. Albo może był, nie wiem. To właśnie wpiszcie w komentarzach, czy był, czy nie. To dla mnie będzie trochę bardzo ważne. Hello. Jak ktoś się będzie odzywał, to wyciszę.
Uuu. Liście? Aż to dodaję. No to polećmy sobie, o. Tak zrobię. Aha. Typów chyba coś tam działa. Okej, oni robią tam sobie wyzwania. Ta, robią sobie wyzwania. Ta. Wyzwania. Dogrywki. Już powtarzam. Mhm. Czyli jednego typa nie poleci. No to trochę lipa, bo jestem na jeden cały team. Hura, przegrana. Mój team mnie nie posłuchał, dlaczego. Ojej. Było blisko, żeby spaść. O, ten PM jest dobry, tak. To jest PM. Wiesz co, może zrobię taki challenge, żeby wygrać tylko PM-ami. Ja oczywiście się liczy też ten taki epicki, ten legendarny. Ciekawe, jak mi pójdzie, wiecie? Tak. Ciekawe, czy tak będzie. Tak dużo mówię, tylko napiszcie w komentarzach. To może tak, zróbcie ten komentarz, napiszcie, czy byście chcieli, wiecie, ten karabin z takim karabinkiem, o tym, żeby wygrać może meczyk albo zagrać wszystkie mecze. Jak żadnego nie będzie, to tylko kilofem. Oczywiście granaty i bandakę będę brał. O, akacz, ale akacz nie potrzebuję, tylko prezencik wezmę sobie. No i to jest P. Panie. Panie, panowie, takiego PM mi chodziło. Tylko znaleźć jeszcze jakichś typów i będzie dobrze. Jest tu chyba ten? Nie ma, nie ma, nie ma. Chyba, że jest. Nie, nie ma. Czy to nikt nie poleciał? O kurczę, to całe dla mnie. Plus dla mnie. A, słonecznik nic nie dał. To mu trochę denerwuje. Wiecie co? Nie wiem, czy już na początku mówiłem, ale chyba już tak. Że wczytywania będę wycinał, bo to trochę długo czasami mi się ładuje. Co z tego, że mam kabel podpięty do... Oj. Do playa od internetu, normalnie kabel z playa do internetu mam pociągniętego i szkoła. Co z tego? Że to mam? Dobra, to no już umierałem, tak jak mówiłem. Po co tam leciałeś? What are you doing? What are you doing? You noob.
Żadnej pompki, no mówiłem. Z kim ja gram? Co z tego, że typy się rozdzieliły, bo nie chciały... O wilku mowa. Tego, że typy się rozdzieliły, bo nie chciały iść ze mną. Tak to by wygrali gierkę. I przez nich nie mogę teraz wygrać. Zero. Okej. Bez komentarza. Dobra, będę sobie musiał... Live'a bym sobie zrobił 1 sierpnia, bo dzisiaj jest wtorek. A to w czwartek jest nowy sen, no to bym sobie może chyba live'ika zrobił. Jak będzie mało osób, tego chyba wyłączę, wiecie? A tak, bo... Aha, jeszcze niektórzy z mojej drużyny i kolegów w ogóle z klubu piłkarskiego jadą na obóz i też będzie mało osób i praktycznie treningów nie będę miał, bo w sumie nie wiem, po czym to wam gadam, po prostu wiecie, jakie jest życie youtubera, trzeba cały czas coś o czymś gadać, bo się nie da. No bo się skupiać po prostu na grze, a jak się skupiacie, to wiesz, potem w komentarzach dlaczego ty nic nie gadasz i tak dalej. I potem takie bez sensu, ej, faktycznie to działa, ej, nice. Gdzie ja jestem w strefce? I fajne to. Fajny plecak wam powiem, ej. Opłaca się go mieć. Tak to już kiedyś oglądałem jednego youtubera i też tak samo mówił, że tak jak ja. Cały czas coś trzeba mówić, jak nie będziesz mówił, to... Ojej. I tak się sobie nawet żyć nie da. Tam w sumie nie no. Żyć się da, ale jakoś tam idzie. Dobra. Możecie przed chwilą usłyszeć brata i jeszcze trochę wcześniej, bo gra se on w CS-a i tego. I coś mu tam trochę u jego teammate'ów nie wychodzi, się tak trochę denerwuje. Dobra, to gramy o rewolwer. Który to jest rewolwer? To stary. Ty, ja ogólnie miałem jakieś poty? To ja pewnych potów nie miałem, o kurczę. O kurczę. To trochę źle. To tutaj było tak ścięte? Okej. To ja ogarniam. O, jestem wiatrak cały czas chodzi, chodzi, chodzi. Tak, to jest ten ostatni meczyk. Wątpię, żebym jakieś wyzwania do grywki zrobił. Chciałbym tak, żeby były odcinki po półgodzinne. I chyba to nie wyjdzie u mnie.
Dobra, lecimy. Wątpię, żebym cały team pokonał. Dawno nie grałem. Rozgrzewałem się tylko normalnie, bo zawsze zapominam iść na tryb kreatywny. I tak nie mam skill, to bym sobie w sumie pobudował, trochę do celów postrzelał. O, może tak, o. O, może by tak wyszło. Dobra. 51 osób. Z tego jakby sobie policzyć, to tak, jest 25 teamów. Tak jest, tak, 25 teamów jest. I jakaś typ jest, i w sumie dwóch typów jest bez pary, czyli ja jakiś jeszcze typ, no to w sumie okej. Śmierć bomby. Nie, bo z nalotu zawsze oni wyjdą, to biorę to, bo z nalotu tak oni kiedyś wyjdą i tak jak się będą leczyć, to też tak nie za bardzo. Nie powiem. Rzucik. Mówi, gdzie jest rzucik? To nie mówi, ale burzę pokazuje. O, koło mnie. Ale ja tam nie idę nawet, bo killnie mnie to za chwilę, killną mnie i będzie źle. Będzie źle. Gdzie jest? O, strony trzech wypasiona wyrwa. Dobra, są te dwa, są dwie platformy, dobra, to jakoś, to może jakoś to się ugra. To o, dobra, i teraz jest chyba porówno, mi się zdaje. To. Teraz porówno. Uuu, już powala typek, uuu, znowu, uuu. Jakie powalenia tu są, lecą, widzę. Tam u góry się nie da. O! Ty, czemu tego nie sprawdzałem? To jest tam skrzyneczka? Jest! I się ostatnio o tym dowiedziałem. Że to jakiś typek leci, mi potem podjedzie. Dawno nie widziałem Tomigana niebieskiego w ogóle. Ciekawe, czy jest jakiś Tomigan niebieski. Ostatniego, jakiego widziałem, to chyba na naparzance, ale to było, jak robiłem jeszcze wyzwania. Całe. O, prezencik! Patrzcie, jak dobrze.
No znowu powiem, czy nie wiem, to jest ostatnio z tymi PM-ami właśnie. Nie garniam tej rzeczy. A już przynajmniej darmowe drewno z prezentu. Nic nie trzeba szukać. Co trochę poszukałem sobie, ale to tam jakoś się przeżył. O! I tu już mamy 990 drewna. No to skoczę? Mhm. Nie, zlamiłem. Dobra, trochę tego poniszczę. Tylko że mnie podjadą w teamie, no, tak już mówiłem. Przegrana. No i jest cały, dziękuję. I jeszcze raz do góry. Hops. Oj, tak jak mówiłem, już będę podjeżdżać. To chyba z tej górki. Nie, tam u góry są. O, jeden typ, ej! Nie mówcie mi, że to jest tylko ten jeden typ, ej. Jak to jest ten jeden typ, ej, to jest... To na luzie, jak to jest tylko ten jeden typ. O, wow, wiedziałem, że tak się wychylę za chwilę. Ej, podjeżdżają. Widzieliście, 140 dostał właśnie, miałem z tego PM-a strzelać. Przepraszam was, ale... Dobra, tak jeszcze z 5 minutek. To w sumie ostatni meczyk. Prawdę mówiąc. No, zagrałem sobie krukiem. Chyba że ja kruk... Nie, w tamtym odcinku krukiem grałem. Może jakiegoś innego sobie weźmiemy. Demi. O, wiem. Ostatnio ten nowy pakiet startowy, co był. Sobie weźmiemy. I on miał takie coś. Takie coś. I oczywiście jest jakaś nowy styl i nowa ta. Nowy ładny pistolecik. O, tak to wygląda. Ładny plecaczek. O. Tyle mi tylko forbajtów zostało, widzicie? Dobra, gramy. Może tu. O. Chodźmy tu, gdzie chce typ. Laguna. Tam najczęściej są jakieś śmieci, że tak się wyrażę trochę. Ale można polecieć. Co tam? Co to tutaj zaznaczone to?
Zaznaczyłem na to, na ten maszt, a to zaznaczyło tu. Okej. XD. Znalazłem buga. Ura, kolejny bug Fortnite odkryty. O, pompka. 30 nawet. To dużo. Na skraju. Mhm. Dobrze, nie musi pan mi przypominać. Czemu typ ucieka? Oj, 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 oj. Źle, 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 bardzo źle. A nie mam tego. No właśnie. A ja nie miałem. Przegrany meczyk. Dobra. Nie uratuje mnie na bank. Okej, to mnie ratuje i go podjadą. Tak, przegrany meczyk. Przegrany meczyk. Typ mnie zabije. Za mało dostali, tak. Kurczę. Ale poczekamy, zobaczymy. Aha, no to. Dobra. No to wiecie. Lajkujcie, subskrybujcie. Przede wszystkim lajkujcie też. Bo chcę, żeby to dotarło do większości osób, których jeszcze mnie nie zasubskrybowało. A i osoby, które oglądają mnie, a nie zasubskrybują, to niech oglądają, a to niech zasubskrybują. Już się mylę. Bo okazało się, że 92% osób, które mnie oglądają, są bez subskrypcji. Z tego, co mi wynikło w mych obliczeniach. No, lecimy oczywiście po 100 subów. Przy 100 może jakiś hajsik rozdam znowu pestę. Prawdopodobnie. Ale to chyba będzie chyba, nie wiem czy jeszcze w tym roku, może. To wiecie, subskrybujcie, lajkujcie. To samo znowu. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli ten challenge, co mówiłem, tylko z PM-ów. Trochę lipa, bo nie zrobiliśmy żadnego jeszcze wyzwania w ogóle dzisiaj. A miałem taką nadzieję, że coś zrobimy, ale nie było okazji. Szybko nas podjechali. No to